Drodzy przyszli youtuberzy, yy, chciałbym Wam opowiedzieć troszkę o dźwięku w Waszych przyszłych filmach. Dźwięk wbrew pozorom jest rzeczą tak samo ważną lub może nawet bardziej ważną niż obraz. Yy, żeby Wam to udowodnić, zrobię teraz taką sztuczkę i przełączę się na dźwięk, który jest do bani. Teraz jest dźwięk do bani i zapewne zauważycie, jak bardzo źle się odbiera to, co słychać, prawda? Zaraz słyszycie wszystko, tylko nie mnie, w związku z czym przełączamy się teraz z powrotem na dźwięk właściwy. Lepiej, prawda? No i właśnie. To nie zbankrutować jest tutaj dość ważne, ponieważ jeżeli zaczniecie zadawać takie pytanie na y, profesjonalnych forach, otrzymacie odpowiedzi, które oscylują gdzieś dookoła milionów monet, a nie o miliony monet nam chodzi, tylko o to, żeby zrobić to racjonalnie. Y, ale zanim y, konkrety, to taki zacznijmy od pewnego detalu, który może być niesamowicie istotny, a mianowicie ilości kresek. To są trzy kreski. To są dwie kreski. To jest wbrew pozorom bardzo poważna różnica. Otóż, jeżeli używacie telefonu komórkowego do swoich nagrań y, lub y, laptopa posiadającego tylko jedno gniazdko będące gniazdkiem uniwersalnym dla słuchawek i dla mikrofonu. Wtedy używamy trzech kresek, dwie kreski są w ostrości? Są. Dwie kreski, jeżeli mamy dedykowany port z takim znaczkiem mikrofonu. Może to oznaczać laptopa, który ma więcej niż jedno gniazdo, lub przede wszystkim wszelkie aparaty do kręcenia wideo. A teraz przejdźmy do konkretów. Na początek moje absolutnie ulubione urządzenie na takie sytuacje jak wasza, które polecam Wam z całego serca, a mianowicie mikrofon krawatowy. Mikrofon krawatowy, jak sama nazwa wskazuje, przyczepiany jest do krawatu. Z braku krawatu można go również przyczepić do innych części ubrania. Mikrofon krawatowy jest mały, wygodny i, co najważniejsze, tani. Yy, I tutaj wracamy do naszych milionów monet. Yy, Słuchajcie, nie kupujemy mikrofonów krawatowych yy, bardzo poważnych marek, ponieważ na wasze normalne potrzeby nie jest to potrzebne. To jest mikrofon krawatowy za sto pięćdziesiąt złotych. Dźwięk jest spoko. Szczerze mówiąc, istnieją mikrofony krawatowe w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych, których dźwięk również jest spoko, a nawet bardzo spoko. W związku z czym, jak widzicie, za dość niewielką cenę, do stu pięćdziesięciu złotych, możecie zaopatrzyć się w bardzo profesjonalnie brzmiący mikrofon, który sprawi, że wasz dźwięk będzie cudowny. Yy, ale nie jest to jedyne rozwiązanie. Alternatywami są między innymi yy, mikrofon kierunkowy.
Mikrofon kierunkowy. Mikrofon kierunkowy wygląda mniej więcej tak. To jest wprawdzie mało poważny mikrofon kierunkowy i bardzo stary, ale chodzi o taki patyk. I cała sztuczka z tym patykiem polega na tym, że ten oto mikrofon kierunkowy należy ukierunkować w kierunku osoby, z którą rozmawiamy, lub w kierunku siebie. O, tak, nie? Yy, Dlaczego? Dlatego, że nie zawsze, w zależności od tego, jakiego typu filmy kręcicie, jest czas, żeby podpiąć do siebie lub do osoby, z którą rozmawiacie, mikrofon krawatowy. W tej sytuacji bierzemy mikrofon kierunkowy, który nie nagrywa tak ładnego dźwięku, ale przynajmniej go nagrywa i na pewno jest lepszy niż cokolwiek, co macie wbudowane w aparat, telefon lub cokolwiek. Mikrofony kierunkowe są różne. Bywają takie malutkie i one są bardzo racjonalne. Montujemy je sobie na aparacie u góry, czasami nawet podpinamy do telefonu i, i tak dzięki temu uzyskujemy lepszy efekt niż efekt, który uzyskalibyśmy z mikrofonu wbudowanego. Są też dużo większe mikrofony kierunkowe, takie porządne albo takie nawet, chociaż tego akurat nie widzicie w kadrze. I ich Wam nie polecam, ponieważ są za duże. Bo po co Wam taki mikrofon, jeżeli nie kręcicie mega poważnych filmów? W związku z czym parę stów na taki mikrofon można wydać. Tysiąca złotych już bym na Waszym miejscu nie wydawał, ponieważ to jest takie troszkę strzelanie z armaty do kaczek. No i co jeszcze mamy? Mamy jeszcze rozwiązania alternatywne, na przykład rekordery. To jest rekorder. Rekordery mają swoje specjalne miejsce w tematyce nagrywania dźwięku, natomiast nie jest to takie świetne rozwiązanie do nagrywania gadki, ponieważ tak naprawdę to trochę za bardzo go nie ma gdzie położyć, a poza tym on zbiera dźwięk z całej przestrzeni dookoła, więc poza naszym mówiącym człowiekiem zbierze wszystko inne, co tylko może być. Co więcej, jeżeli chcemy takiego mikrofonu używać w celu nagrywania swojego niesamowicie brzmiącego lektorskiego głosu, do czego akurat się nadaje, musimy to robić używając takiego oto urządzenia, przez które nie będziemy robić dźwięku pykania. No ale jak widzicie, zasłanianie się takim urządzeniem w materiale wideo nie jest do końca dobrym pomysłem, więc szczerze mówiąc rekordery raczej bym wyłączył z waszych rozkmin. Co więcej, pamiętajcie, że dźwięk z rekordera nie nagrywa się bezpośrednio na aparat, telefon, co oznacza, że potem będziecie go musieli synchronizować, a to jest już dużo bardziej skomplikowany temat. Z innych rozwiązań mikrofony biurkowe, bardzo często sprzedawane w marketach.
Nie polecam, bardzo nie polecam, ponieważ raz, na pewno będą brzmiały gorzej, bo będą stały dalej i miały gorzej ukierunkowany dźwięk niż krawatówka, ni, niż yy, mikrofon kierunkowy. Po drugie, one zwykle są takich dość dyskusyjnych marek, yy, więc kupowanie yy, mikrofonu marketowej marki, której to nazwy wymieniać nie będę, naprawdę wierzcie mi, nie jest dobrym pomysłem. No i jeszcze taka jedna myśl. Jeśli na początek nawet taki mikrofon krawatowy za te sto pięćdziesiąt złotych nie wchodzi w wasz budżet, to nie lękajcie się, ponieważ zawsze jeszcze macie słuchawki. Słuchawki z mikrofonem, które w przypadku nagrywania telefonem, zarówno takie na kablu, jak i słuchawki Bluetooth, mogą nam pomóc nagrać dźwięk zdecydowanie lepiej, niż zrobiłby to sam telefon znajdujący się w dużej odległości od nas. Słuchawki kabelkowe możemy w tym przypadku jakoś tak sprytnie zgiąć i przytwierdzić do siebie, żeby nie były szczególnie widoczne. Mała słuchawka Bluetooth douszna, która sama w sobie ma mikrofon, też jest rozwiązaniem, chociaż tutaj konfiguracja tego może być troszkę skomplikowana na telefonie, ale tak, to działa i jest to rozwiązanie w pełni akceptowalne na początki Waszych działań. To tyle. W razie pytań pytajcie pod tym filmem. Istnieje pewna szansa, że odpowiem. A w kolejnym filmiku zapoznacie się z kolejnym tematem, jaki są programy montażowe.